Z żurawiną?
Z żurawiną jest właśnie.
Z żurawiną. No tak to wygląda, Piotrusiu. Co o tym sądzisz? Masz coś do przekazania naszym widzom?
A, a tu jest dla mniejszych ludzi bez opłaty.
Chyba bez opłaty. Wjeżdżamy rzekę San takim mostem. No i co dalej?
No i dalej nic, przejechaliśmy, jedziemy dalej.
Bieszczady, zakręty, ścieżki, dróżki.
To jest temat yy, sporny. Czy te tereny, okolice Soliny to już są Bieszczady, czy jeszcze nie? Jedni mówią, że tak, inni mówią, że nie.
Ja tego sporu nie rozstrzygnę. To musiałby ktoś z jakąś wiedzą większą. Dużo. O, ale domek drewniany, fajny. O, wszystkie takie domki tego starego typu mają takie przedsionki wysunięte, nie wiem, sień, tak?
Sień. Nie wiem. Tak mówią.
Nie wiem też. O, tu jaka hacienda fajna do zwiedzania. O, i sobie rzeka San płynie, ktoś sobie piknikuje nad... Przy ławeczce siedzą, odpoczywają ludzie.
Na wjeździe do Soliny macie parking piętnaście złotych cały dzień, ale można się dogadać i zapłacić piątkę, jak się stoi tylko godzinę.
No, naprzeciwko jest karczma Solina.
No. Tak. A tam dalej parkingi już po dwadzieścia złotych i może i droższe, ale nie sprawdzaliśmy. No ale bliżej, zawsze to bliżej.
No.
Ale musimy kawałek się przejść, ale zawsze, zawsze taniej. Tam widać tą kolejkę. O kurde, w dół to się fajnie idzie. A z powrotem będziemy zasuwać pod górę.
To weźmiesz mnie na barana.
Tak, na pewno.
<laughs> Idziemy do takiego deptaka pod kolejką linową.
Deptaku.
No a jak to nazwać inaczej?
No, deptak.
No deptak, no dlatego mówię. I co tu mamy?
Ale są jakie te...
Oscypki.
A to co można w necie zobaczyć.
Kolej gondolowa. Bilety.
Online, jak kupujesz, to jest taniej.
Online są, no. O sześć złotych taniej online.
czterdzieści dziewięć w dwie strony normalne. W jedną trzydzieści dziewięć. Po co w jedną jechać?
Sery smażone z żurawiną. Gofry. O, piwka jakieś regionalne.
A tu już dzika się.
<laughs> Myślisz?
Tak, on tam małe widziałem na tym.
O, Solina, Bieszczady.
Na Street View widziałem.
Niedźwiadki.
Najpiękniejsza we wsi jest krowa narysowana.
O, jaka gęś. Zupy, pierogi, ryby. Anioły bieszczadzkie. No taki.
O, wagonik leci.
O, he! Nad głową sobie, nie? Łapacze snów. Nie kumam, o co chodzi z tymi gęsiami. Co to jest?
Nie wiem. Ale sto dziesięć złotych kosztuje.
Aha.
Symbol Soliny?
Gęś?
O, serki tradycyjne, kozie. Trzy złote oscypek taki mały. O, owcy.
Tak jest akurat to super.
Z grilla z żurawiną chcesz, Piotruś?
Nie.
O, jak będziemy wracać, pozwolisz mi zjeść?
Dobra, tak, tak. No też będę chciał, ale nie teraz.
Dziękuję. A, no dobrze.
Zjadłem tego batonika teraz.
No to to taniej niż w Zakopcu, bo tam oscypki po dychu podobno, no nie wiem. Jeszcze w tym roku nie sprawdzone ceny Zakopanego. W Karpaczu były po cztery, cztery pięćdziesiąt, także podobnie jak tutaj.
Sery smażone, to mrożone przeczytałem. No i brama.
I co? I koniec? A gdzie ta zapora? Co, zamknięta? Pewnie wejściówka jakaś, nie?
Bez jaj.
No nie wiem. O, gęś zakupiona. O, ikony. Po prawo solina, po lewo kolejka. Całkiem ciekawa atrakcja. Idziemy na zaporę. Zbiornik, pojemność pięćset tysięcy metrów sześciennych, powierzchnia dwa tysiące dwieście, długość dwadzieścia sześć kilometrów, sześćset metrów. Dobra, bo teraz ja zgubiłam Piotrusia. A, tu jest. Wszyscy na ciemno się poubierali, teraz weź.
Patrz, my się, zachwy- my się zachwycamy, zapora, fajne jezioro, tak, zalew, czy tak to się tam nazywa.
Ogarnij to. No.
Jezioro Solińskie, tak?
No.
A ludzie niektórzy zostali stąd wysiedleni, bo to wszystko sztucznie zostało zalane tutaj. Wioski zostały zalane, tak?
No tak, pod tym jeziorem jest.
No.
Ale jest jezioro, bo ostatnio wyschło.
No tak, no tu przy zaporze to było, tam dalej było wyschnięte.
No i cóż. Z tej perspektywy tak wygląda sobie zapora. Myślę, że warto przyjechać, zobaczyć. Ruch turystyczny jest. Zaczyna się weekend majowy.
Z kim rozmawiasz?
Nie mogę ci powiedzieć, tu mam specjalną taką naradę.
Podpowiedź. Z widzem rozmawiasz.
Żeby tylko jednym albo jedną. Mówię do wszystkich, którzy chcą słuchać.
Mówisz też do tych, którzy nie chcą słuchać, słuchają.
<laughs> Fajnie sobie jachciki, łódeczki pływają, nie? O, tam nawet rowerkiem sobie ktoś wypłynął, pewnie na GoPro tego nie będzie widać.
Tak. Cisza na morzu.
Cisza na morzu, wicher dmie. No w tych wagonikach to ja się nie bardzo widzę, nie? Tam w Karkonoszach mi wystarczyło, w tym taki krzesełkowym i, i na razie to na tyle, nie?
No po co tu wjeżdżać tak?
A no nie wiem, no.
Wiesz, to z góry inaczej widać.
No to na pewno.
No co, no i dochodzimy do końca zapory, nie?
Dobrze, że kasy nie wołali za wejście.
No, jakby wołali kasę, to by nas tu nie było, nie? Wiadomo, znacie nas na tyle. Wiecie, cebula, nie? Nie, to nie to, że cebula, tylko yy, jakoś tak zawsze się okazuje, że te płatne atrakcje to są takie trochę, trochę średnie, średnio wypadają. A jak się, no, a jak się trafi coś fajnego i nawet zazwyczaj jest to za darmo wejście, to naprawdę ktoś o to dba, stara się i no i fajne to jest.
Przereklamowane.
I tutaj przy końcówce zapory helikoptery dwa na dole. P G E Energia, helikoptery, no. O, się w głowie kręci. Jak się patrzy w dół. Tu coś wystaje. Jakiś, nie wiem, budynek. Zwiedzanie wnętrza od wtorku do soboty. No, ale na majówkę nieczynne. No pewnie, przecież to taki tam krótki weekend raz w roku, że ludzie nigdzie nie wyjeżdżają. Oh my god! Widzisz, to ci się kręci w głowie?
Daj spokój, bo ci kamera wypadnie.
Chciałam kiedyś lot balonem, ale widzę, że to chyba nie dla mnie. <laughs>
To weź w wagoniku, co by było.
Nie, uuu, nie. Nie, wolę normalnie stąpać po ziemi.
O, jutro normalnie na góry wejdziesz.
A w górach tego nie czuję, może być, kurde, stromo.
No wiem, bo nie masz przestrzeni takiej, nie?
No, góry to góry, normalnie. Pra, plaża nad Soliną.
Nie wiem, czy tu, czy tam, kawałek dalej, no.
No, tam gdzieś jakieś takie pomościki, nie wiem.
No, a tam, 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 daleko tam, na wzgórzu.
Nie wiem, to nie wygląda na plażę. Kempery, wzgórze.
Kampery, kempery, kampery. To jest kemping chyba, Jawor się nazywa.
Nie wiem, no nie służy mi tu jakoś pogoda, tak jest tu duszno, ciężko się oddycha.
No akurat dzisiaj jest tak parno, jakby się burza miała zbierać jakaś.
Nie wiem. No.
O, sika wodą.
<laughs> No sika, no.
Dobra, strzelę fotkę, że byliśmy.
No.
Odhaczone.
Zobaczone.
Ile? cztery pięćdziesiąt? Przesuń się to na tam.
Dobre. Dwa, dzień dobry, dwa oscypki.
Z żurawiną czy bez?
Z żurawiną? Z żurawiną.
Żurawiną jest wyżej.
Można kartą?
Można kartę.
Tak. Proszę cię.
Dzięki.
Polańczyk.
No i co tu więcej? Restauracja, apteki.
Ulica Zdrojowa. Jedziemy.
Ulica Zdrojowa, która je prowadzi do plaży, tak?
No niby tak.
Zobaczymy.
Panie, jedź pan, no.
Jak w górach, no. Pierdoły chińskie, kubki i inne, nie? O, tu jakieś hotele, apartamenty, restauracje. No dobrze, jak gdzieś tam do, dotrzemy, do tej plaży się uda, no to wam pokażemy. Pierwsza godzina pięć złotych, nie? I chyba roz...
Każda rozpoczęta godzina.
I każda rozpoczęta. Toalety czynne w weekend od ósmej do dwudziestej. Akceptujemy monety.
Ale jakie nie piszą?
pięćdziesiąt groszy złotówka i dwa i opłata dwa złote.
A. A, a tu jest dla mniejszych ludzi bez opłaty.
Chyba bez opłaty. No to jak się przecież schylę, to bez opłaty, nie?
A nie można tak oszukiwać.
Aha, no właśnie. I nad samym jeziorem baza centralna Bieszczadzkiego Wopru. Proszę.
Najbardziej, najbardziej popularna plaża.
Fajna miejscówka, nie? No, widoki całkiem fajne na zaporę. Na kolejkę linową. Taki mały plac zabaw. Boisko do siatkówki. Sympatycznie plaża. Taka trawiasta. No tak to wygląda, Piotrusiu. Co o tym sądzisz? Masz coś do przekazania naszym widzom?
Sam raz na raz. Przyjechać, zobaczyć. Nie wiem, to co lubi.
O, zapora. Elegancko.
Teczki pływają.
No, o, czyściutka woda w ogóle bardzo. Taka przejrzysta. Ludzie sobie siedzą, wypoczywają. No co robić w weekend? Tylko odpoczywać. Teraz właśnie sprawdziliśmy z Piotrusiem, że plaża jest tutaj, tylko jest prawdopodobnie teraz zalana, nie? Z tego co
Tak wychodzi na tym, jak się patrzy na Google Maps, na zdjęciach satelitarnych, że normalnie tam plaża jest. Na górze tutaj, o, tutaj się rozkładają ludzie, na dole też, kawałek niżej tak z metr się schodzi, jest plaża piaszczysta, tylko że aktualnie jest zalana.
u fryzjera myślisz, że była ta wiewiórka, czy co jej się stało?
Tak, ufarb- ufarbowana jest.
No tak jakby. Ale spryciarz, nie? Zobaczyła.
Poszła na górę.
I na górę. Wyjeżdżamy z Polańczyka.
Zaraz będziesz cerkwie nagrywać, to co lubisz najbardziej.
A lubię.
Obejdziesz w koło,
A oczywiście.
a chyba że cię nie wpuszczą.
A to inna inszość.
To oszczędzaj baterię.
Ja... A dobra, no to nara.